Jesteśmy na miejscu, tam nie dało się podjechać, więc trzeba przejść trochę z buta, no ale też przy okazji możemy tutaj podziwiać widoki i jak to tutaj wygląda. No tu mamy oczywiście standardowo, jak to w Monako, mamy jachty, także pieniądz widać.
Ekipa już tutaj wbija i będziemy ogarniać. Są też filmowcy.
Jeśli chodzi o Porsche, ma być dane na licytację charytatywną. Tutaj mamy takiego byka ZND, także nastroje są bycze. Fajnie to tutaj przygotowali. Zobaczymy, jak to tu dalej wygląda. Oczywiście na ścianie mamy bolidy. Znajdziemy tutaj wiele samochodów z tej kolekcji. Zaraz też wbijamy tutaj popatrzeć i pozwiedzać, zobaczyć, co to tutaj fajnego można sobie właśnie obczaić.
No i tutaj mamy kolekcję aut. Te są fajne takie furmanki. Tu tak. A tu w ogóle furmanki.
Ta Alfa podobno tak często się psuła, że nigdy z tego garażu nie wyjechała. Oczywiście to taki żarcik tematyczny, samochód bardzo fajny, szkoda, że już takich nie robią. To jest fajne, zobaczcie, co ciekawego tutaj znalazłem. Podobno ma półlitrowy silnik, tylko się zastanawiam, jak w tym ludzie jeździli.